Gimnastyka dla Polaków. Pod takim hasłem na terenie hali Torwar w Warszawie miało miejsce jedno z największych tegorocznych wydarzeń gimnastycznych w naszym kraju. Wydarzenie odbyło się w sobotę dziewiętnastego listopada, a jego głównym celem była promocja sportów gimnastycznych oraz aktywności fizycznej i zdrowego stylu życia wśród polskiego społeczeństwa. Organizatorem wydarzenia był Polski Związek Gimnastyczny, a sponsorem strategicznym Grupa Vectra.
To jest impreza, która jest organizowana pierwszy raz, bo pierwszy raz w historii Polski Związek Gimnastyczny pozyskał środki finansowe z Ministerstwa Sportu i Turystyki na tego typu przedsięwzięcie. Staramy się propagować gimnastykę, bo nie tylko oczywiście wyniki międzynarodowe w sporcie kwalifikowanym, ale ta powszechność, rekreacja jest dla nas szalenie ważna. Dlatego jednoczymy się, integrujemy się, promujemy gimnastykę na tak pięknym i historycznym obiekcie.
W wydarzeniu udział wzięło prawie tysiąc uczestników, co zdaniem organizatorów przeszło ich najśmielsze oczekiwania.
Impreza przerosła nasze oczekiwania, jeżeli chodzi o frekwencję. Musieliśmy w zasadzie zamykać zapisy, dlatego że w pierwszej wersji było to do czterystu osób, w tej chwili mamy już blisko tysiąc. Myślę, że gdybyśmy jeszcze poczekali z bramkami otwartymi, ta liczba mogłaby sięgnąć do dwóch tysięcy. W związku z tym jesteśmy szalenie zadowoleni z tego pierwszego etapu. W kolejnych latach będziemy chcieli to jeszcze bardziej rozwijać.
Impreza obfitowała w wiele atrakcji i specjalnie przygotowanych stref. Podczas części turniejowej każdy z uczestników mógł spróbować swoich sił i zaprezentować umiejętności w takich dyscyplinach jak gimnastyka sportowa, gimnastyka artystyczna oraz akrobatyka i skoki na trampolinie.
Ja trenuję od prawie dziesięciu lat.
A ja trenuję od sześciu.
Nasza mama jest trenerką i od kiedy byłyśmy bardzo małe, przychodziłyśmy na salę i bardzo nam się to spodobało. Jest to bardzo piękny sport i bardzo polecamy wszystkim małym dziewczynkom, które chciałyby spróbować. I nawet jak ktoś nie chce wyczynowo trenować y, gimnastyki artystycznej, to gimnastyka artystyczna daje podstawy do innych dyscyplin.
Poza takimi gwiazdami gimnastyki jak Leszek Blanik, który podczas Igrzysk Olimpijskich w Pekinie wywalczył złoty medal dla naszego kraju, oraz wieloma polskimi sportowcami, w wydarzeniu udział wzięła również Daria Warflomew, aktualna wicemistrzyni świata w gimnastyce artystycznej. Niemiecka gimnastyczka zaprezentowała swoje umiejętności, a następnie poprowadziła specjalnie przygotowane szkolenia dla uczestników.
Hello, Victra subscribers. It's beautiful sport and I love clubs, ribbon or hoop and making masters or risicos and its music and elements. I love it.
Jeżeli lekkoatletyka to jest tym królowa sportu, to gimnastyka jest matką sportu. W związku z tym staramy się przebić do tej świadomości ludzi, osób, którzy tutaj ewentualnie uczestniczą, jak istotna jest gimnastyka. Przeżywamy w sporcie powszechnym w ostatnich latach boom, w związku z tym ta impreza z pewnością z roku na rok będzie poszerzała swój zasięg i, i cieszymy się, że możemy gościć wiele wybitnych postaci, które zaszczyciły nas obecnością.